Społeczeństwo drugiej Rzeczpospolitej. Na początku istnienia drugiej Rzeczpospolitej Polska liczyła dwadzieścia siedem milionów obywateli. Przez dwadzieścia lat przybyło prawie dziesięć milionów Polaków i w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku liczba obywateli wynosiła już trzydzieści pięć milionów. W takim tempie, jak obliczyła specjalna komórka demograficzna przy Ministerstwie Finansów, liczbę pięćdziesięciu milionów osiągnęlibyśmy już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Niestety wybuchła druga wojna światowa, która przyniosła nie tylko wielkie straty, ale i zahamowanie wzrostu naszej demografii, a liczba czterdziestu milionów jest dla nas obecnie nieosiągalna. Wróćmy do drugiej Rzeczpospolitej. Społeczeństwo było bardzo zróżnicowane i bardzo różnorodne. Polacy w drugiej Rzeczpospolitej stanowili w kraju około siedemdziesiąt procent społeczeństwa. Pozostałą część ludności tworzyły mniejszości narodowe, zazwyczaj nieprzychylne nastawione do odradzającego się państwa. Dlaczego były wrogie? Nie możemy przecież zapominać, że druga Rzeczpospolita narodziła się w wyniku trwającej z, z wszystkimi prawie sąsiadami wojnie, a rany w wyniku wojny tak szybko się nie zabliźniają. Ludzie, którzy jeszcze wczoraj do siebie strzelali, muszą dziś żyć pod jednym dachem. W mniejszościach, z mniejszości narodowych najliczniejszą grupę stanowili Ukraińcy, zamieszkujący głównie wiejskie tereny na południowym wschodzie Rzeczpospolitej. Charakteryzowali się silnym poczuciem odrębności narodowej, która wzmacniana była przynależnością do kościoła grekokatolickiego lub prawosławnego. Ukraińcy rozwijali również własną działalność, spółdzielczość, posiadali legalne partie polityczne. Niestety wielu Ukraińców zaangażowało się w działalność nielegalnej organizacji ukraińskich nacjonalistów, którzy prowadzili akcje terrorystyczne wymierzono przeciw, wymierzonej przeciwko, jak to określali, polskiemu zaborcy. W roku trzydziestym piątym ofiarą zamachu padł minister Bronisław Pieracki. Warto nadmienić, że w przedwojennym Tczewie obecny plac Hallera nosił jego imię. Reakcją polskich władz był powrót do przymusowej polonizacji Ukraińców i pacyfikacja ukraińskich wsi. Pacyfikacja oznacza tłumienie siłą buntu z zastosowaniem terroru wobec ludności. Na przykład w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku po fali, po fali podpaleń polskich majątków na Ukrainie policja i wojsko niszczyło ukraińskim chłopom ich dobytek i wymierzały chłostę. Akcje pacyfikacyjne nie osłabiły terroru ukraińskich nacjonalistów, wręcz wzbudziły nienawiść wielu Ukraińców do polskiego państwa. Niezrozumiałym kompletnie polskim działaniem było rozebranie trzystu cerkwi prawosławnych na Kresach Wschodnich.
Kresy wschodnie oprócz Ukraińców zamieszkiwali także Białorusini oraz Litwini. Mimo że ludność białoruska miała dość niskie poczucie własnej świadomości narodowej, to wyznawane przez nich większość prawosławie podkreślało ich odrębność od Polaków. Litwini natomiast stanowili grupę znacznie bardziej zorganizowaną i mieli też wsparcie państwa litewskiego. Litwini zakładali szkoły, organizacje kulturalne i oświatowe, jednak na ich położenie duży wpływ miały stosunki między obydwoma państwami. E, przejawy represji wobec Polaków na Litwie powodowały natychmiastowe reakcje władz polskich na mniejszości litewskiej. Na Pomorzu, Wielkopolsce i Śląsku żyła mniejszość niemiecka, której ludność w latach trzydziestych wynosiła prawie milion osób. W większości byli to protestanci lub katolicy, ale znowuż niechętnie odnosili się do państwa polskiego, a cieszyli się olbrzymim wsparciem Niemiec, zwłaszcza po dojściu Hitlera do władzy. Bardzo ciekawą mniejszością zamieszkującą Polskę oczywiście były bardzo, oraz bardzo zróżnicowaną była mniejszość żydowska. Żydzi stanowili prawie dziesięć procent społeczeństwa. Mieszkali w miastach oraz miasteczkach, głównie na ziemiach zaboru rosyjskiego i austriackiego. Niekiedy w tych miastach stanowili większość. W wielu z nich język jidysz częściej był słyszany niż język polski. Niestety świat żydowskich miasteczek, sztetl, niedługo przestanie istnieć. Zostanie zniszczony przez, jak to powiedział Jan Paweł drugi, dwa grzechy przeciwko ludzkości: antysemityzm i nacjonalizm, które okropne żniwo zbierze druga wojna światowa. Antysemityzm to niechęć, niechęć wobec Żydów i wroga postawa wobec wyznawców judaizmów. Tym bardziej niezrozumiała, gdy autorami są chrześcijanie, wyznawcy religii, która wprost z judaizmu się wywodzi. Żydom w przedwojennej Polsce nie żyło się łatwo. Od strony polskich nacjonalistów nie mogli oczekiwać niczego dobrego. Polscy narodowcy twierdzili, że Żydzi wypierają Polaków z rynku pracy, przejmują polskie miasta i chcą objąć władzę w Polsce. Narodowcy domagali się zmuszenia Żydów do emigracji, wywoływali pogromy Żydów, czyli wystąpienia antysemickie. Zdarzały się ofiary śmiertelne. Wybijali okna żydowskich sklepów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku na niektórych polskich uczelniach wprowadzono numerum clausus, czyli limit miejsc dla mniejszości żydowskiej. Skandaliczne. Skandaliczne było funkcjonowanie w niektórych szkołach getta ławkowe. Oznaczało to, że Żydzi musieli specjalnie siedzieć w wyznaczonych ławkach. Na ten proceder przyzwolili o zgrozo przedwojenni profesorowie. Ich zachowanie i przymykanie oczu na ewidentne prześladowanie Żydów, zgoda na uwłaczające getto ławkowe to wielka rysa na sumieniu przedwojennych nauczycieli. Historia drugiej Rzeczpospolitej to historia biedy Dużej, to historia biedy, bardzo dużej biedy całego społeczeństwa, której większość, ponad połowę stanowili chłopi i robotnicy, którym przeciętna tygodniowa pensja nie wynosiła czterdziestu złotych. Warto nadmienić, że w sklepie można było kupić za około czterdzieści groszy bochenek chleba. Oprócz chłopów i robotników, którzy stanowili trzy czwarte ludności, reprezentację mieli kupcy, rzemieślnicy, inteligencja, ziemianie, którym powodziło się znacznie lepiej. Była również lepiej wykształcona. Poprawienie integracji społecznej miała służyć reforma edukacji. Wprowadzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku reforma oświaty Jędrzejewicza skutecznie likwidowała analfabetyzm. Wprowadzono obowiązek szkolny szkoły powszechnej dla wszystkich uczniów. Kontynuowała edukację niektóre w, w szkole średniej, na które składały się gimnazja i licea, zakończone małą, a później dużą maturą. W Polsce działało około trzydziestu dwóch wyższych uczelni. Pomimo różnych trudności, w porównaniu do państw sąsiednich, mniejszości narodowe drugiej Rzeczpospolitej cieszyły się pewną swobodą działania. Dowodem na to był fakt, że większość z nich miała własne partie polityczne, swoich przedstawicieli w parlamencie, rozwijała własną kulturę, własną kinematografię, jak chociażby kino w języku jidysz. Niejednokrotnie widać było solidarność ponadnarodową wspólnych obywateli. Polscy patrioci, patrioci, w przeciwieństwie do nacjonalistów, szanowali odmienność kulturową swoich sąsiadów, wiedząc, że nie są oni gośćmi w naszej ojczyźnie, lecz od wieków stanowią jej wspólną część i historię. Zaś Rzeczpospolita winna być wspólnym dobrem wszystkich obywateli. Dziękuję za uwagę.